Z BlaBlaCar możesz podróżować bardziej ekonomicznie. Powiedzmy, że musisz gdzieś pojechać, ale ceny biletów cię zniechęcają. Zwłaszcza gdy na podróż decydujesz się w ostatniej chwili albo jedziesz własnym samochodem i musisz sam ponieść wszystkie koszty. Podróżowanie bywa kosztowne, prawda? Dlatego BlaBlaCar jest opcją dla ciebie. Łączymy kierowców z pasażerami, żeby mogli wspólnie podróżować. Oto przykład. Podróż z Warszawy do Gdańska. Trzech pasażerów dorzuca się do paliwa po 50 zł od osoby, a kierowca oszczędza 150 zł na kosztach podróży. Wszyscy na tym oszczędzają. Jeśli jesteś kierowcą, po prostu wpisz szczegóły podróży, podaj, ile każdy pasażer powinien dołożyć się do paliwa i zaoferuj wolne miejsca. Dzięki temu zaoszczędzisz na kosztach podróży i pomożesz innym. Jeśli chcesz się z kimś zabrać, podaj, dokąd jedziesz, wybierz zaufanego kierowcę jadącego w tym samym kierunku i zarezerwuj miejsce. Oczywiście w atrakcyjnej cenie. Brzmi zachęcająco? To naprawdę najlepszy sposób podróżowania. Pobierz aplikację BlaBlaCar i podróżuj więcej za mniej.